Czy w tej sytuacji masz obowiązek używać świateł mijania? Odpowiedź tak. Oglądasz wideo z prawdziwego egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Czy w przedstawionej sytuacji zamierzając skręcić w prawo w strefę zamieszkania musisz sygnalizować ten manewr? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zastosować się do pionowego znaku ostrzegawczego ustąp pierwszeństwa? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd, który jedzie przed tobą? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania z drogą jednokierunkową podporządkowaną znajdującą się po prawej stronie? Odpowiedź tak. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do wielotorowego przejazdu kolejowego? Odpowiedź tak. Czy widoczne znaki poziome w postaci strzałek na jezdni nakazują jazdę tylko we wskazanym kierunku, z pasów ruchu, na których się znajdują? Odpowiedź tak. Czy ten znak pionowy informuje Cię o lokalizacji schroniska młodzieżowego? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmniejszyć prędkość? Odpowiedź tak. Czy umieszczona pod widocznym znakiem zakazu tabliczka wskazuje odległość od miejsca, w którym ten zakaz obowiązuje? Odpowiedź tak. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym lewym pasem, na który zamierzasz wjechać? Odpowiedź tak.
Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy jadąc na wprost masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący jest obowiązany zatrzymać pojazd przed jezdnią przy linii złożonej z trójkątów? Odpowiedź nie. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w widocznej sytuacji znajdujesz się na drodze z pierwszeństwem? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić rowerzystę? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo skręcić w lewo? Odpowiedź tak. Czy przepisy ustawy Prawo o ruchu drogowym dopuszczają możliwość oddalenia się od pojazdu, którego silnik jest w ruchu? Odpowiedź B. Nie. Którą z tych czynności ma obowiązek wykonać uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni? Odpowiedź C. Udzielić niezbędnej pomocy ofiarom wypadku oraz wezwać zespół ratownictwa medycznego i policję. Jak należy prawidłowo rozpocząć resuscytację krążeniowo-oddechową małego dziecka, przedszkolaka, u którego doszło do nagłego zatrzymania krążenia, prowadzoną przez jednego ratownika? Odpowiedź A. pięć wdechów wstępnych, następnie trzydzieści uciśnięć i dwa wdechy.
Od czego, w szczególności, zależy bezpieczny odstęp, który powinieneś zachować w tej sytuacji? Odpowiedź A. Od prędkości, z jaką jedziesz. Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? Odpowiedź B. Unikanie gwałtownych hamowań i przyspieszeń. W jakiej odległości za stojącym na autostradzie, uszkodzonym samochodem osobowym, masz obowiązek umieścić ostrzegawczy trójkąt odblaskowy? Odpowiedź B. sto metrów. Gdzie należy przeprowadzać okresowe badania techniczne pojazdu? Odpowiedź C. W podstawowej lub okręgowej stacji kontroli pojazdów. Jaki odstęp musisz zachować od omijanej przeszkody? Odpowiedź B. Bezpieczny. Jaką funkcję spełnia system przeciwblokujący A B S? Odpowiedź C. Ułatwia omijanie przeszkód w czasie hamowania. Jaki może być objaw pęknięcia przewodu hamulcowego w samochodzie osobowym? Odpowiedź B. Niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu. Czy masz prawo przewozić niemowlaka na kolanach osoby dorosłej? Odpowiedź A. Nie. Który z wymienionych czynników ma decydujący wpływ na określanie odległości od pojazdu jadącego przed nami? Odpowiedź C. Prędkość pojazdu. Egzaminacyjny sprawdzian umiejętności zaliczony celująco. Zdobyłem siedemdziesiąt cztery punkty na siedemdziesiąt cztery, co zawdzięczam w dużej mierze rzetelnej nauce z pomocą serwisu poznaj testy kropka p l. To idealne rozwiązanie dla każdego, kto chce pewnie zmierzyć się z wyzwaniami edukacyjnymi.